Dzieci i młodzież z naszego województwa zaczęły ferie zimowe, ale żeby ten czas wolny od nauki był bezpieczny i szczęśliwy, stróże prawa połączyli siły i zorganizowali wspólną akcję edukacyjno-profilaktyczną w Lewitynie.
Zorganizowaliśmy zresztą jak co roku pokaz ratownictwa na lodzie. Tutaj połączyły służby siły, aby zaprezentować dzieciom i młodzieży przed zbliżającymi się feriami, jak wygląda taka akcja ratownicza osoby, która e, potrzebuje pomocy, pod którą e, załamała się tafla lodu.
Strażacy z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej zaprezentowali uczniom ze Szkoły Podstawowej numer siedemnaście oraz młodzieży z drugiego Liceum Ogólnokształcącego, Zespołu Szkół numer dwa oraz Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie działania ratownicze prowadzone w przypadku załamania się lodu, w tym techniki podejmowania osób poszkodowanych z wykorzystaniem specjalistycznego sprzętu. W ramach ćwiczeń ratownicy wyciągnęli z wody pozoranta, obrazując realne zagrożenia związane z wchodzeniem na zamarznięte zbiorniki wodne oraz skalę niebezpieczeństwa, jakie niesie ze sobą lekceważenie zasad bezpieczeństwa.
We ferie trzeba bezpieczeństwo zachować, w szczególności na zbiornikach, akwenach wodnych. Mimo tak niskich temperatur nie wolno wchodzić na nierozpoznane zbiorniki wodne, z uwagi na to, że w, w tego typu zbiornikach otwartych mogą być ścieki wodne, mogą być źródła, które mogą powodować, że ta grubość lodu jest niewystarczająca, aby unieść nasze, nasze ciało. Wchodząc na jakikolwiek akwen wodny, poinformujmy rodziców, osoby dorosłe, że wybieramy się w takie miejsce. Wchodzimy na takie akweny najlepiej we dwójkę, aby byli świadkowie, aby miał kto nam ewentualnie pomóc i zaalarmować służby ratownicze.
Gdy jednak dojdzie do nieszczęśliwego wypadku, zarwie się lód i wpadniemy do przerębla, w pierwszej kolejności
Zachowajmy spokój, nie wpadajmy w panikę, zdejmijmy ciężkie ubrania, buty i postarajmy się nie tracić siły na zbędne wykonywanie ruchów. Spróbujmy wturlać się, wtoczyć na taflę lodu. Jeżeli nam się to uda, nie stajemy na tym lodzie, tylko czołgamy się do brzegu. Jeżeli widzimy, gdy ktoś wpadł do przerębli, nie rzucamy się na pomoc, tylko w pierwszej kolejności alarmujemy służby ratownicze numer sto dwanaście, informujemy osoby dorosłe, Jeżeli chcemy pomóc tej osobie, to nie dajemy ręki, tylko gałąź, ewentualnie szalik, ewentualnie jakiś sznur, który, za który poszkodowany będzie mógł się złapać i staramy się taką osobę wciągnąć na taflę lodu. Oczywiście też nie stojąc na lodzie, tylko czołgamy się na czworaka, próbujemy takiej osobie pomóc. Po wyciągnięciu takiej osoby starajmy się ogrzać tą osobę, zdejmijmy mokre ubranie i ogrzejmy tą osobę do momentu przyjazdu służb ratowniczych.
Zapewne zabawa na lodzie dostarcza dzieciom i młodzieży, a nawet dorosłym dużo frajdy, jednakże...
My jako Państwowa Straż Pożarna nie zachęcamy wchodzenia na jakiekolwiek zbiorniki lodowe, z uwagi na to, że są to niebezpieczne zjawiska i w każdej chwili ten lód pod nami może się zarwać. Korzystajmy z zorganizowanych lodowisk sztucznych, naturalnych, tam gdzie jest sprawdzona pokrywa lodowa przez organizatorów takiego lodowiska.
A czy na przestrzeni ostatnich lat w czasie ferii zimowych doszło do takich właśnie niebezpiecznych sytuacji?
Na szczęście w naszym powiecie nie doszło do takich sytuacji, ale niestety w Polsce dochodzi do tragedii, gdzie załamuje się lód pod dziećmi, pod osobami dorosłymi. Unikajmy takich sytuacji, a bezpiecznie spędzimy nasze ferie.
Dlatego w takich sytuacjach tak bardzo ważna jest świadomość na temat czyhających zagrożeń związanych z aktywnościami zimowymi. Włączmy myślenie, apelują stróże prawa.
Omówiliśmy również przed feriami tematykę bezpiecznych zabaw zimowych, między innymi w których miejscach można się bawić, a w których miejscach należy tego unikać, w jaki sposób bawić się, czy to na lodzie, czy korzystać właśnie z, ze śniegu. Położyliśmy dość duży nacisk na to, aby przypomnieć młodzieży, że ważne jest ich bezpieczeństwo również na drodze, aby zakładać elementy odblaskowe po zmroku, w nocy, przemieszczając się właśnie ulicami, czy to miasta, czy poza obszarem zabudowanym.
Uczestnicy mogli również zapoznać się z zasadami udzielania pierwszej pomocy osobom wychłodzonym, ze szczególnym uwzględnieniem zagrożeń związanych z hipotermią.
Pokazaliśmy zgromadzonym uczestnikom, jak ułożyć osobę poszkodowaną w pozycji bocznej ustalonej, jak również zaprezentowaliśmy, jak prawidłowo wykonać resuscytację krążeniowo-oddechową.
Po pokazie policjanci zachęcali również do wzięcia udziału w konkursie plastyczno-filmowym Zimowy Dekalog dotyczącym zilustrowania bezpiecznych zachowań, w tym rekreacji i aktywności fizycznej podczas całego sezonu zimowego. Jego organizatorem jest Biuro Prewencji Komendy Głównej Policji wspólnie z partnerami.
dwudziestego szóstego stycznia odbyła się akcja objazdowej zbiórki choinek. Była to pierwsza tura odbioru drzewek wystawionych przez mieszkańców. Kto jeszcze nie pozbył się świątecznego drzewka, będzie mógł to zrobić w drugim terminie, w czwartek piątego lutego. O zamiarze pozbycia się choinki należy poinformować telefonicznie Wydział Ochrony Środowiska pod numerem czterdzieści dwa dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści sześć dwadzieścia osiem lub czterdzieści dwa dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści sześć dwadzieścia dziewięć. Zgłoszenia trwają do środy czwartego lutego do godziny dwunastej. Przypomnijmy, że akcja organizowana przez Urząd Miejski jest bezpłatna i skierowana do wszystkich mieszkańców miasta i dotyczy tylko odbioru choinek naturalnych. Drzewka muszą być pozbawione wszelkich ozdób. W przypadku obsadzonych drzewek należy je wyjąć z doniczki. Samochód ekoregionu dojeżdżał będzie po odbiór drzewek do posesji, których właściciele wcześniej zgłoszą zamiar pozbycia się choinki. W zabudowie jednorodzinnej choinki należy wystawić przed posesję, w zabudowie wielorodzinnej, na przykład w blokach Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej czy budynkach komunalnych, drzewko trzeba ustawić przy pergoli lub w miejscu wystawiania odpadów. W przypadku braku możliwości dojazdu specjalistycznego pojazdu odbierającego odpady do danej nieruchomości, pozbywający się choinek proszeni są o ich wystawienie do najbliższego skrzyżowania ulic, gdzie dojazd jest możliwy. Jak zaznacza organizator, odbiór choinek nie będzie realizowany z odbiorem bioodpadów.
Jeśli czujesz nieodparte pragnienie pomagania ludziom i ukończyłeś szesnaście lat, możesz dołączyć do tych, którzy zmieniają siebie i świat na lepsze, w tym przypadku ten lokalny pabianicki. Mowa o grupie wolontarystycznej Agrafka, która tylko raz w roku organizuje nabór wolontariuszy.
Ale już po raz dwudziesty, bo w tym roku świętujemy dwadzieścia lat Agrafki i to będzie bardzo wyjątkowy dla nas rok. Ale niezmiennie jak co roku nabór ogłaszamy, trwa on co roku miesiąc i zapraszamy wszystkich, którzy bardzo chcą, bardzo pragną spinać i łączyć.
Nie ma górnej granicy, jeśli chodzi o wiek kandydatów, usłyszeliśmy.
Wolontariusz w każdym wieku jest tak samo wartościowy, więc zapraszamy nastolatków, młodych dorosłych, ludzi, którzy mają już takie ukształtowane życie zawodowe, rodzinne, ale także seniorów. Zapraszamy.
Temperament, cechy charakteru, predyspozycje to wszystko jest istotne, ponieważ
Taka duża różnorodność, która jest oferowana przez Agrafkę, mm, sprawia, że każdy tak naprawdę może się odnaleźć, ale jest to, jakby nie patrzeć, wolontariat profesjonalny, gdzie będziemy poprzez szkolenia przygotowywać wolontariuszy, więc jednak podchodzimy naprawdę do tego odpowiedzialnie, więc zapraszamy wszystkich, ale jest to terminowo długotrwały wolontariat, nieakcyjny, więc wymaga jednak wytrwałości.
Agrafki działają w ramach kilku tematycznych grup zwanych resortami.
Niezmiennie resort junior, praca z dzieckiem, niezmiennie resort animatorzy, praca z animacjami, prowadzenie imprez.
Prowadzenie imprez.
Spinka, czyli współpraca z placówką e, wsparcia, tak, opiekuńczo-wychowawczą w Porszewicach, tam mamy również zajęcia.
Opiekuńczo-wychowawczą.
E, resort Diamenty, czyli współpraca z osobami z niepełnosprawnością. Resort artystyczny, czyli przedstawienia, spoty społeczne, wszystko po to, żeby w fajny sposób przedstawiać różne trudne e, problemy i projekty, czyli to jest ta przestrzeń, gdzie pieniądze są, trzeba po nie sięgnąć, czyli osoby, które mają pomysły, potrafią je przełożyć na wniosek i realizować świetne projekty profilaktyczne i z różnych innych obszarów w naszym mieście.
Tematy. Mhm.
Jest, jest również trochę delegacji fajnych, w tym seniorita, czyli współpraca z seniorami. Można pomóc indywidualnie seniorom w zakupach, pobyć z nimi i dać im kawałek siebie.
W każdym z resortów, jak usłyszeliśmy, przyda się powiew świeżości, nowa energia i nowa perspektywa. Ale wszystkie działania są jedynie pretekstem do realizacji głównego celu Agrafki, czyli wnoszenia wartościowego wkładu w życie swoje i innych. Co istotne, w tegorocznym naborze ilość miejsc jest ograniczona.
Jest to spowodowane dbałością o jakość i o dobrostan zarówno osób, które chcą spróbować swoich sił w okresie próbnym, bo sama chęć dołączenia nie jest równoznaczna z dołączeniem do grupy, ale także o dobrostan i taką jakość, jeśli chodzi o pracę koordynatorów, którzy mają zadanie wdrożyć i wprowadzić tych ludzi, którzy są ciekawi wolontariatu w Agrafce, jak to wszystko działa.
Obecnie w Agrafce działa czterdziestu sześciu wolontariuszy, a w tegorocznym naborze Agrafki chcą zaprosić w swoje szeregi jeszcze trzydzieścioro nowych osób. Chętni, którzy pragną dołączyć do grupy, proszeni są o wysłanie maila na adres wolontariat małpa agrafka kropka org kropka p l lub o kontakt pod numerem telefonu sześćset osiem dwieście dziewiętnaście pięćset pięćdziesiąt sześć i umówienie się na rozmowę z koordynatorką grupy.
Po skontaktowaniu się i umówieniu zostaniesz zaproszony, zaproszona na rozmowę wprowadzającą wstępną, podczas której określone będą jakby możliwości, zasoby, potrzeby jakby z dwóch stron i tu będzie taka wstępna pierwsza decyzja, czy wchodzę w to dalej, bo kolejnym etapem po zamknięciu okresu naboru, który kończy się dwudziestego pierwszego lutego, będzie rozpoczęcie okresu próbnego, czyli poznanie wszystkich resortów i w ostateczności zdecydowanie, w których chce się działać, a w międzyczasie udział w szkoleniach i warsztatach i kluczowe, kluczowe będzie team building, szkolenie z N V C, czyli porozumienia bez przemocy, które jest naszym modelem komunikacji, który mamy wypracowany w grupie, a także szkolenia A B C wolontariatu, a także z neuroróżnorodności, bo nasz zespół jest neuroróżnorodny i jesteśmy z tego dumni.
Mhm. Będę pytała o potencjały, będę pytała o zainteresowania, będę pytała o tym, co stoi za tym, że się zgłosił, czego potrzebuje, na co liczy, Co chcę wnieść, a co chcę zabrać z wolontariatu, bo to jest ciągła wymiana.
Oprócz zmieniania siebie i świata na lepsze, Agrafka w myśl swojej misji zaraża innych pozytywną energią, optymizmem i wiarą w drugiego człowieka. Szerzy ideę mnożenia radości, a nie skupiania się na narzekaniu i marazmie. Każdy wolontariusz jest ważny, bo każdy zaraża czymś wyjątkowym, a podstawowe wartości, które przyświecają Agrafkom w codziennej pracy, to człowiek, miłość i pasja. Czego uczy wolontariat w Agrafce?
To jest bardzo ważne pytanie i to, co tutaj usłyszałam, że to jest najważniejsza decyzja w życiu, często słyszę to jednak o wolontariuszu, to jest jednak jest najważniejsza decyzja w życiu, bo od tego momentu bardzo się dużo zmienia. Zaczynają wierzyć w siebie, czyli to, czego brakuje wszystkim chyba nam. Poczucia własnej wartości, wiary w siebie, poczucia, że mam sens w życiu, poczucia, że jestem wartościowa, że mogę się czymś dzielić i że relacje są i że są na tym świecie ludzie, którzy reagują, którzy wspólnie robią coś fajnego i nie są obojętni na to, co się dzieje dookoła, bo jednym z naszych haseł jest akcją, a nie reakcją.
Tak. A ja dodam od siebie jeszcze coś, co usłyszałam wczoraj od jednej z agrawek, a właściwie spinacza, bo był to chłopak, że nauczył się w agrafce tego, że proszenie o pomoc to nie słabość, a wręcz zupełnie coś innego, czyli supermoc i uczymy się pomagać sobie wzajemnie i, i być razem, co jest fantastyczne, a ja niezmiennie powtarzam, gdy spotykają się ludzie, dzieje się magia. Jeśli ktoś ma wątpliwości, to jest tylko jeden sposób, żeby, żeby się przekonać: spróbuj. Naprawdę, spróbuj, a nie pożałujesz.
Przypominamy, nabór trwa do dwudziestego pierwszego lutego. Więcej w programie Na jeden temat dostępnym na stronie i na naszym profilu facebookowym. Muzyka ludowa w nowoczesnych aranżacjach? Czemu nie? Jak się okazało, takie połączenia też wywołują niezapomniane emocje i doświadczenia, zwłaszcza wśród tych, którzy je prezentują, ale i też odbiorców. Tak też było podczas koncertu Korzenie przygotowanego przez dwie artystyczne sekcje Miejskiego Ośrodka Kultury, wokalną i taneczną. A inicjatywa tego przedsięwzięcia wyszła od Aleksandry Skoniecznej, instruktorki sekcji wokalnej.
Koncert Korzenie jest to program, który sięga do korzeni naszej polskiej muzyki ludowej. Młodzież wykonuje ją w nowoczesnych aranżacjach, lekko jazzujących, tak żeby było to coś ciekawego, jednocześnie odkrywającego to, co jest naszą największą już wartością sprzed wielu, wielu lat. Marzyło mi się, żeby napisać Najlepiej wszystkie aranżacje <laughs> do tych utworów. Udało się, udało się to tak naprawdę z jednym, drugi jest syntezą inspiracji i, i aranżacji, a z większością pomógł mi akompaniator, wybitny pianista Marcin Jagiełło, który zaaranżował pozostałe kompozycje na podstawie inspiracji, które wspólnie znaleźliśmy.
Szła dzieweczka, w moim ogródeczku, Czerwone jabłuszko, Ta Dorotka, Kukułeczka Kuka czy Lipka to tylko niektóre znane, dawne piosenki, które usłyszała i przypomniała sobie publiczność. Co więcej, mogła również wysłuchać ciekawostek, anegdot i historii o nich.
Koncepcja była taka, żeby sięgnąć do utworów dawnych, jak najdawniejszych, ale y, też żeby ten koncert był ciekawy, czyli żeby pojawiły się utwory dynamiczne, jak i nostalgiczne. Także taka dewiza nam przyświecała. Szukaliśmy również czegoś, co młodzież będzie chciała wykonywać. No i myślę, że udało się.
Z dawnymi utworami zmierzyły się dwa zespoły prowadzone przez instruktorkę.
Będą dwa duety i jeden solista. Tak, tak, ale są to osoby z zespołu Dzikie Wiśnie, który jest głównym wykonawcą dzisiejszy, na dzisiejszym koncercie. I jestem, muszę powiedzieć szczerze, pod wrażeniem ich pracy, bo w tak krótkim czasie zmobilizowali się i nauczyli się tych utworów na głosy. Także do tej pory nie mieliśmy tak dużo okazji, żeby pracować właśnie w zespole, śpiewając różne harmonie, a jednak poradzili sobie świetnie z tym zadaniem. No i jeszcze będzie gość specjalny, czyli zespół dziecięcy Mikromuzy. Jest to zespół też, który, który mam przyjemność prowadzić i, i pięcioro bardzo zdolnych dzieci w nim, w nim uczestniczy.
Mimo młodego wieku wokalistów okazało się, że niektórzy dobrze kojarzą i znają ludowe utwory.
Niektóre śpiewali, znali te pozycje, które wykonuje zespół Rokiczanka i bardzo je lubią, czyli Lipka i W moim ogródeczku, ale byli też mocno przywiązani do tych właśnie rokiczańskich aranżacji. Natomiast ja bardzo chciałam ich namówić na te aranżacje jazzujące. No i mieliśmy, mieliśmy momenty mocnych dyskusji, czy musimy na pewno w takich aranżacjach jakichś trochę dziwnych to śpiewać, ale jak usłyszeli Jak pan Marcin zagrał na pianinie te utwory, to od razu wszystkie pytania, wątpliwości się skończyły.
Do udziału w koncercie pomysłodawczyni zaprosiła sekcję taneczną, czyli zespoły Musical Amok Dance i Amok Dance prowadzone przez Adrianę Jabłońską, która, jak przyznała, było to dosyć trudne wyzwanie, ponieważ jako instruktorka tańca klasycznego i współczesnego nie ćwiczyła ze swoimi podopiecznymi tańców ludowych. Ale udało się, mimo iż pomysł koncertu wypłynął w październiku ubiegłego roku, to jednak intensywny czas przygotowań i prób przypadł na ostatnie trzy tygodnie.
Od momentu, kiedy usłyszałam aranżację, stworzyłam etiudy taneczne i e, wzięłam za cel, żeby jednak w każdej pojawiły się elementy tańca ludowego. E, dlatego będą przemycone i oberek, e, i kujawiak, i trochę krakowiaka. To wszystko wymieszane z tańcem współczesnym, e, bo chciałam, żeby właśnie to było takie smaczne w odbiorze, czyli i folk, i współczesność jednocześnie.
Tancerki cały czas były obecne na scenie, uzupełniały wykonania wokalistów, można nawet pokusić się o stwierdzenie, że były ruchomą scenografią.
Myślę, że przede wszystkim w ogóle było im to nieznane. Jak pokazywałam chociażby, może do tej pory znały tylko polkę, no bo wiadomo, że polka to jest tradycyjny taniec nie polski, a pochodzący z Czech, którym, który się pojawia też w tańcu klasycznym, jest to jakby podstawa. Natomiast inne tutaj kroki były zaskoczeniem, ale przyjęły to bardzo dobrze i spodobało im się, że jest to tak troszeczkę właśnie splątane z tańcem współczesnym. Także myślę, że dzisiaj zaskoczą.
Niespodzianką niewątpliwie był występ również samych instruktorek, które zaprezentowały się w tym, w czym czują się najlepiej, czyli śpiewie i tańcu. Charakter koncertu Korzenie odzwierciedlała barwna scenografia.
Scenografia przygotowana tym razem przez Andrzeja Cieślika w ścisłej współpracy z nami, dlatego że razem określiłyśmy, co byśmy chciały, żeby tutaj się pojawiło, czyli oczywiście jest drzewo z korzeniami, no i mamy całą folkową tutaj otoczkę. E, przyznam, że wykonawcy nasi są bardzo, bardzo, wczoraj zobaczyli ją pierwszy raz i są bardzo mile zaskoczeni, bo chyba nawet nie przypuszczali, że tak przeniosą się w czasie i trochę w takie wiejskie klimaty.
Przypomnienie utworów muzyki ludowej, pielęgnowanie i popularyzacja dziedzictwa kulturowego to cele tego artystycznego wydarzenia, aczkolwiek
Przesłaniem tego koncertu jest połączenie przeszłości z teraźniejszością, z współczesnością i bardzo się cieszę, że udało nam się połączyć właśnie tę dewizę i w warstwie muzycznej, i w warstwie tanecznej.
I co istotne, koncert dedykowany był babciom i dziadkom z okazji obchodzonego niedawno ich święta.
Ja myślę, że po pierwsze właśnie, że na pewno znają te utwory, a dodatkowo te korzenie, ponieważ no, wiadomo, czas pandemii troszeczkę gdzieś zaburzył te nasze relacje rodzinne. My bardzo chcemy też tym koncertem podkreślić, jakie to jest ważne, dlatego będą całe rodziny. No a że w styczniu było święto babci i dziadka, dlatego dedykowaliśmy ten, dedykujemy nadal ten koncert właśnie dla nich. Jednak chcemy, żeby, żeby te korzenie dały do myślenia, jak ważne jest to, że mamy te najbliższe osoby wokół siebie i babcia czy dziadek mogą naprawdę dużo opowiedzieć i myślę, że Ola się tu zgodzi, że po koncercie może będą nawet swoim wnukom chcieli zaśpiewać, jak, jak wyglądały te wersje za ich młodych czasów, prawda?
Dokładnie.
Koncert Korzenie na naszej antenie oraz na stronie i na profilu facebookowym będzie można obejrzeć w środę czwartego lutego.
Drużyna Grota O P K F N D F Automatyka Pabianice w drugim etapie rozgrywek drugoligowych w dwóch meczach odnotowała dwie wygrane, pokonując Sokołów Podlaski i Huragan Wołomin. Trzeci pojedynek podopieczne trenera Wojciecha Downar-Zapolskiego rozegrały na wyjeździe z drugą drużyną S M S P Z Kosz Łomianki. Gospodynie na początku pierwszej kwarty prowadziły siedem cztery, ale w połowie tej odsłony skuteczna gra pabianiczanek dała im prowadzenie szesnaście siedem i taką dziewięciopunktową przewagą dwadzieścia trzy do czternastu zakończyły pierwsze dziesięć minut tego spotkania. W drugiej odsłonie po trzech minutach i siedmiopunktowej serii pabianiczanki prowadziły trzydzieści czternaście, ale chwilę później po udanych akcjach gospodyń już tylko trzydzieści do dziewiętnastu. Kolejne minuty należały do drużyny Grota, kiedy to na półtorej minuty przed końcem kwarty prowadzenie wzrosło do dwudziestu punktów trzydzieści dziewięć dziewiętnaście. Jednak gospodynie w końcówce odrobiły pięć oczek i w połowie meczu Grot wygrywał trzydzieści dziewięć dwadzieścia cztery. Po przerwie połowa trzeciej kwarty była wyrównana ze wskazaniem na pabiańczanki, które powiększyły piętnastopunktowe prowadzenie do osiemnastu oczek pięćdziesiąt trzydzieści dwa. W kolejnych pięciu minutach Grot zdobył jedenaście punktów, S M S pięć i na dziesięć minut przed końcową syreną prowadził sześćdziesiąt jeden trzydzieści siedem. Dwudziestoczteropunktowa przewaga pabiańczanek wydawała się być wystarczającą, aby z Łomianek wywieźć kolejne cenne dwa punkty. Jednak zdeterminowane gospodynie ruszyły do zmiany niekorzystnego dla nich wyniku i w połowie ostatniej odsłony zmniejszyły stratę do siedemnastu oczek. Jednak po trafieniu Aleksandry Janiak zza linii sześć siedemdziesiąt pięć i dwójce Kingi Sierakowskiej przewaga Grota znów wzrosła do dwudziestu dwóch punktów. Gospodynie w końcówce kwarty zmniejszyły dystans do osiemnastu oczek. Grot co prawda przegrał ostatnią odsłonę piętnaście dwadzieścia jeden, ale pokonał S M S Łomianki siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt osiem.
Po czternaście punktów dla naszej drużyny zdobyły dwie zawodniczki, Kinga Potraca i Anna Kudelska. Po dwanaście na swoich kontach zapisały Aleksandra Janiak i Kinga Sierakowska, dziesięć Natalia Gzinka, osiem Magdalena Grzelak, cztery Patrycja Kirsz, a dwa Zuzanna Gortat. W kolejnym meczu, tym razem na własnym parkiecie, czternastego lutego Grot zmierzy się z M P K K Sokołów Podlaski. Początek spotkania w hali powiatowej przy Świętego Jana o godzinie piętnastej. Przypomnijmy, pierwszy mecz w Sokołowie pabianiczanki wygrały siedemdziesiąt trzy czterdzieści.